Karol. Dawno, dawno temu, a może całkiem niedawno, bardzo daleko stąd, a może niecałe 10 pięter w dół, było sobie królestwo życia. W królestwie owym żyli ludzie różnego autoramentu. Rozmawiali, kochali, pracowali, kłócili się, pomagali sobie, żyli obok siebie. Pomiędzy blokiem a szkołą, a raczej między murem a fosą było boisko. Miejsce spotkań rannych, południowych, popołudniowych i oczywiście nocnych. Boisko przyjmowało wszystkich. Tych najmłodszych, którzy się na nim bawili, tych trochę starszych, którzy na nim się bawić musieli, tych całkiem niemłodych, którzy bawić się na nim chcieli i tych, których noc o wiek nie pyta. Karol na boisku przesiadywał dniami i nocami, ale nie tylko tymi, gdy boisko było puste. Ci, których noc o wiek nie pyta, nie lubili Karola. Karol był inny. Karol nic nie mówił, tylko patrzył. Przyglądał się i, można by rzec, chłonął życie. Życie, którego prawdopodobnie nie miał. Może nawet za nim tęsknił. Tylko czy wiedział, za czym tęskni? Niezależnie od pory dnia, niezależnie od pory roku, Karol siadywał na ławce tuż za bramką. O poranku przeganiali go z ławki nauczyciele tych, co na boisku bawić się musieli. Po południu przeganiali Karola z ławki rodzice bawiących się dzieci. Wieczorami Karol sam wolał sobie pójść. Po co go jeszcze mieli nocą przeganiać? Nikt tak naprawdę nie wiedział, skąd się Karol wziął, gdzie mieszkał, co robił. Karol po prostu był. Nie pamiętam, kiedy widziałem Karola po raz pierwszy. Może rok, może 5 lat temu, nie pamiętam. Któregoś dnia przysiadłem się, tak po prostu. Jak masz na imię, zapytałem. Odpowiedział Karol. Ja, Tomek. Siedzieliśmy obok siebie ku zdumieniu innych użytkowników boiska. Nagle ludzie zaczęli się zastanawiać, dlaczego ktoś usiadł obok Karola. Dlaczego go nie przegonił? Karol był inny. Nie miał ładnych ciuchów. Najoględniej rzecz ujmując, wyglądał jak żul. Po co ktoś miałby się do niego przysiadać? Po co rozmawiać? Ja sam nie bardzo wiedziałem, dlaczego to zrobiłem. Po prostu usiadłem. Usiadłem i odezwałem się do człowieka. Trochę śmierdział.
Ja nie wiem, co czułem. Po kilku minutach Karol wstał i poszedł. Nie widziałem go wtedy przez kilka dni. Później, wyrzucając śmieci, zobaczyłem go między kontenerami. Zapytałem, czy czegoś mu potrzeba. Nie odpowiedział. Patrzył na mnie, siedząc na jakimś starym, wyrzuconym na śmietnik skrawku mebla. Nie nalegałem, nie narzucałem się. Poszedłem sobie. Po kilkunastu minutach wróciłem. Przyniosłem kanapki i herbatę w kubku termicznym, który dostałem w prezencie od jakiejś firmy. Karol przyjął poczęstunek bez słowa. Uśmiechnął się, pociągając łyk słodzonej herbaty. Ugryzł kanapkę i jeszcze raz się uśmiechnął. Widać było, że jest szczęśliwy. Uśmiechnąłem się również. Odwróciłem napięcie i poszedłem w swoją stronę. To był ostatni raz, kiedy widziałem Karola. Rozpytywałem później znajomych, sąsiadów, pracowników administracji, ale nikt nic nie wiedział. Karol sobie poszedł. Może znalazł inne boisko? Ciąg dalszy prawdopodobnie nastąpi wkrótce.